Medycyna estetyczna czy chirurgia? Te tematy i te pytania pojawiają się bardzo często, jeśli mówimy o powiekach. Blefaroplastyka. Chirurgicznie czy nie? Znana również jako plastyka powiek. To chirurgiczny zabieg estetyczny, który ma na celu korekcję i poprawę wyglądu powiek, zarówno górnych, powieki górnej, ale tą też dolnej, czyli na przykład tak zwanych worków pod oczami. Zabieg ten może być przeprowadzany zarówno ze względów estetycznych, ale też praktycznych. Zwłaszcza w przypadkach, gdy nadmiar skóry na powiekach górnych ogranicza nam pole widzenia. Czyli nie widzimy, bo mamy za dużo skóry i wtedy jak nie widzimy, ciężko nam tą oko podnieść do góry, więc musimy całą głowę podnosić do góry. Niestety nie można prowadzić samochodu wtedy. Wielokrotnie pacjentki szukają pomocy, czy pacjenci, by usunąć ten nadmiar tkanki tłuszczowej skóry. Podczas zabiegu usuwa się nadmiar skóry, zmniejsza się worki pod oczami oraz usuwa się ewentualne nagromadzenie tkanki tłuszczowej w tej właśnie okolicy powiek. Jak to bywa? Poprawa estetyki, ta blefaroplastyka może się przyczynić do odmłodzenia i ożywienia wyglądu oka poprzez wygładzenie skóry, wygładzenie zmarszczek, ujędrnienie powiek, odświeżenie całej okolicy oczu. Ale poprawa funkcji widzenia jest w tym wszystkim najważniejsza. Niestety plastyka powiek poprawia pole widzenia, usuwa nam ograniczenia spowodowane opadającymi powiekami, ale to jest operacja, czyli jest znieczulenie, czyli nawet jeśli jest przeprowadzana bardzo nieinwazyjnie, musi być zastosowane znieczulenie, musi być podane miejscowo lub ogólnie, w zależności od stanu zdrowia i preferencji pacjenta, w zależności od rozległości zabiegu, bo to jest omawiane przed operacją. Niestety są szwy, jest możliwość zakażenia, mogą wystąpić powikłania i w zależności od indywidualnych czynników, takich jak styl życia, proces starzenia się, kiedy wycinamy te powieki, w większości przypadków zabiegi utrzymują się przez wiele lat. Jeśli jednak pamiętamy, że wycięta skóra To nie odświeżona skóra, tylko stara skóra, czyli kolejne starzenie. My nie zatrzymujemy tego starzenia. Skóra dalej wiotczeje, czyli pomimo tego okresu rekonwalescencji, który może wynosić kilka tygodni, pacjent może czuć obrzęk, zasinienie, delikatny dyskomfort przez pewien czas po zabiegu. No niestety ta skóra nie jest jędrna. Blefaroplastyka, tak jak i inne zabiegi chirurgiczne, gdzie jest ingerencja nożem, może się wiązać z ryzykiem wystąpienia powikłań. Cóż to może takiego być? Obrzęk, zasinienia, siniaki, tak zwane siniaki okularowe, nawet do 3 tygodni albo i dłużej. To jest naturalna reakcja organizmu na manipulację chirurgiczną w tej okolicy. Oprócz tego zasinienia i obrzęku mogą też występować inne objawy, które ustępują do kilku tygodni po. Jeśli nastąpi krwawienie, powstaną krwiaki, one mogą nam nawet rozciągnąć tą skórę, tą ranę. Musi być konieczna kolejna ingerencja. Zostawmy już tą operację chirurgiczną w lamusie, a spróbujmy dbać o naszą skórę na co dzień, by nie mieć ryzyka zakażeń na przykład. Jak to można zrobić? Po pierwsze, musimy przestrzegać instrukcję dotyczącą higieny i opieki takiej przed- i pozabiegowej, zażywanie jakichś leków czy maści przeciwbakteryjnych, ale może dużo lepiej jest pójść w nieinwazyjną stronę, bo na przykład po zabiegu widzenie może być zaburzone. Niektórzy pacjenci doświadczają tymczasowych zaburzeń widzenia po zabiegu, takich jak na przykład podwójne widzenie lub niewyraźne widzenie. To wszystko wiąże się z dużym ryzykiem, jeśli nasze zdrowie nie jest na 100%. Więc nie mówmy już o bliznach, nie mówmy o infekcjach, nie mówmy o siniakach czy innych rzeczach, które mogą być w czasie operacji czy po operacji. Spróbujmy się zastanowić, czy jest coś, co mogłoby zastąpić operację. Jesteśmy w XXI wieku. Mamy nadmierną skórę, bo nie dbaliśmy o nią i nie chcemy jej wycinać, bo z różnych względów nie chcemy pójść do chirurga.
Nie chcemy mieć asymetrii pozabiegowej, chcemy bardziej nieinwazyjnie, bardziej naturalnie spróbować zadbać o tą naszą skórę. Bardzo wiotką, dlatego że okolica oka ani na powiece górnej, ani pod okiem nie mamy tkanki tłuszczowej, więc no jeśli się boimy tego, że na przykład po zabiegu będzie nam się nie domykało oko, a tak może być, to jest częste powikłanie po blefaroplastyce powieki dolnej, zespół suchego oka na przykład. Więc jeśli się tego wszystkiego boimy, to pytajcie o zabieg laserowy. Jest to laser 6D, nasza autorska metoda, która funkcjonuje już wiele lat w Wielkiej Brytanii i naprawdę z bardzo dużym sukcesem. Mogę o tym powiedzieć, że i z satysfakcją, że zabieg laserowy zastąpi jeszcze za chwilę, bo jeszcze nie jest jeszcze rozpoznana na tyle i ludzie o tym nie wiedzą, że mogą sobie zrobić zabiegi laserowe, 15 minut zabieg i koniec. Dlatego chcę Wam powiedzieć, że ten zabieg lasera 6D to 15 minut bez rekonwalescencji, bezbólowy. Wchodzi się, robimy zabieg na skórze powiek, odmładzamy zmarszczki, skórze łapki, unosimy brwi do góry, wyciągamy, otwieramy pięknie oko, nie ma szwów, nie ma tego okresu rekonwalescencji i w porównaniu do tradycyjnej blefaroplastyki, która nam zostawia starą skórę, laser nam odnawia skórę, czyli mamy młodszą skórę na oku. Co się dzieje? Ta skóra oka spowalnia starzenie, czyli mamy wolniejsze się starzenie okolicy oka. Czyli w efekcie końcowym tak naprawdę zainwestujemy swoje środki, by naprawić skutki starzenia, opalania i mieć efekt na długo dłużej. Więc co jest takie istotne? Żeby skóra była nawilżona przed przyjściem na zabieg laseru 6D, dlatego że on precyzyjnie kształtuje tkankę i kontrolowanie usuwa, kurczy ten nadmiar skóry. Lekarz dostosowuje energię lasera i głębokość działania do indywidualnych potrzeb pacjenta. To jest bardzo istotne, dlatego że odpowiedni specjalista wie, jak używać laser. On wie, do jakiej skóry może zastosować jaką wiązkę, jaką długość, jaką częstotliwość. To nie jest takie proste, włączam laser i jadę.
Nie ma szycia, nie ma wycinania, rekonwalescencji też nie ma i nie boli. Pacjent wraca bezpośrednio do aktywności. Nie wszyscy się nadają, by mieć taki laser zrobiony, więc musisz przyjechać na konsultację i na tej konsultacji my ocenimy, czy warto zawalczyć o Twoje powieki, czy niestety jest już za późno. Może tak się zdarzyć, że pacjentka, która czy pacjent przyjeżdża 70-letni i co roku się opalał nadmiernie, tej skóry jest tak dużo, a jeszcze schudł 35 kilo i tej skóry z całej czaszki ona nam spada niżej i zasłania nam pole widzenia, że się nie nadaje do zabiegów laserowych, bo niestety ten okres, kiedy możemy coś naprawić, przegapiliśmy. Więc taki pacjent, powiemy, proszę jechać do chirurga. U nas robimy wszystko nieinwazyjnie. Zabieg 6D, co jest bardzo ważne, skórę musimy nawodnić, musimy ją ujędrnić laserem i potem musimy o nią dbać, czyli w pierwszym okresie pozabiegowym musimy używać filtra i okularów przeciwsłonecznych, ale to tylko tyle. Dużo nawadniać, a ona będzie się stopniowo odnawiać. Potrzebne są tygodnie, a nawet miesiące, by zobaczyć rezultat. Na pewno zapytasz, ile takich zabiegów jest potrzebnych, więc bardzo prosto. Jeśli masz lat 30, jeden zabieg, 40 to są 3-4 zabiegi, 50 to jest 5 zabiegów, 60 to jest 6 zabiegów, 70 to jest 7 zabiegów. Starzenie musimy odwrócić. Musimy naprawić szkody. Nie jest to proste, jak za długo czekasz, więc zacznij już małymi kroczkami. Zapobiegnij temu, by ci powieki opadły. To tylko tyle i aż tyle na temat opadania powiek. Jeśli Ci się podobało, daj mi tutaj lajka, zasubskrybuj i do zobaczenia. Może na naszej konsultacji.